Siemaneczko, świrki karpiowe, siemano, świrusy karpiowe. Słuchajcie, zapraszam Was już jutro na drugą odsłonę relacji z zawodów wędkarskich. Trzeci Puchar Karpiowy Ryboniada, który odbył się na jeziorze Krożno. To będzie druga odsłona tych zawodów. Co tu jeszcze? Malutkie obwieszczenie. Aha, konkursik, kochani. Zapraszamy Was na konkursik, który wspólnie z ekipą Fishholic Team zrobiliśmy dla Was. Do wygrania skromny pakiet nagród, który oczywiście będziecie sobie mogli wykorzystać na Waszej ulubionej wodzie. Co tu dalej, kochani? Co trzeba zrobić? Zasubskrybować dwa kanały, Fishholic Team i Karpiowe Przygody. Łowimy po swojemu. A także zaprosić na Facebooku dwie osoby, zalajkować post i, kochani, udostępnić tego posta dalej na swoich social mediach i weźmiecie udział w losowaniu. Przypominam, kochani, że losowanie odbędzie się 20 lutego. A więc z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się gorąco. Pozdro, piąteczka.